Święta, święta i po świętach, a pod choinką znalazłeś swojego pierwszego drona. Fajny. A teraz kilka rad, żeby pocieszyć się nim dłużej niż 15 minut. Po pierwsze, przeczytaj instrukcję. W pudełku może jej nie być, może być po angielsku albo tylko jakiś skrócony odpis, ale nie zniechęcaj się. Wejdź na google.pl, wpisz instrukcja DJI Mavic PDF, Enter i na pewno taką instrukcję znajdziesz do pobrania. Po drugie, nie odpalaj go od razu w domu. 90% wypadków wydarza się w domu. <laughs> Myślę, że w przypadku dronów jest to nawet większy odsetek. Jeśli przypuśćmy swojej żonie sprezentowałeś Thermomixa, nie oczekujesz od niej, nawet nie spodziewasz się, że wyciągnie zaraz bataty i ugotuje ci zupę, bo tak się cieszy ze swojego prezentu. I ty też tak nie musisz robić. Spokojnie, opanuj emocje, oddychaj, polatasz po kolacji. Albo jutro rano, a jak rano będzie padał deszcz, to pojutrze. Kiedy i gdzie latać? Musisz wiedzieć, że nie wszędzie jest ci wolno latać, a nawet tam, gdzie wolno, nie zawsze jest to najlepszy pomysł. Pobierz sobie taką aplikację jak Drone Radar. Zarejestruj się. W darmowej wersji aplikacja pokaże Ci strefy przestrzeni powietrznej i ich opisy w miejscu, w którym się znajdujesz. Jeśli kupisz wersję płatną, będziesz mógł sobie pineskę przynosić po mapie i sprawdzać strefy i ich opisy w miejscach, w których chciałbyś na przykład polatać w przyszłości. Płatna wersja kosztuje... Serio? Płatna wersja kosztuje tyle, co zestaw w McDonaldzie, także nie bądź dziad i kup ją. Od niedawna Drone Radar pozwala na dwustronną komunikację między osobami zarządzającymi strefami oraz osobami, które w tych strefach latają. Także ja nawet latając Maviciem Mini niedawno miałem taką sytuację, że dostałem komunikat: leci LPR, lotnicze pogotowie ratunkowe, ląduj natychmiast. Nie wiedziałbym tego, gdyby nie to, że miałem odpaloną aplikację. Także instaluj aplikację.
Tak naprawdę informacja jest dość prosta. Masz u góry trzy światełka, zielone, żółte i czerwone. Zielone latasz, żółte, czerwone nie latasz. Musisz wiedzieć, że jako operator drona na niebie jesteś na samym dole hierarchii. Wyżej od ciebie są balony meteorologiczne i komary. Pierwszeństwo przed tobą ma wszystko, wszystko praktycznie co lata. Jeśli więc usłyszysz samolot, motolotnię, czy zobaczysz ten nieszczęsny balon, lądujesz natychmiast. Aplikacja Drone Radar pokaże ci, gdzie możesz latać, ale co z tym, gdzie powinieneś latać, bądź nie powinieneś. Jakie lokalizacje sobie odpuścić? Nie lataj w domu. Na pierwsze loty wyjdź na zewnątrz. Duże, zamknięte pomieszczenia, takie jak hale czy magazyny, czy nawet garaże, one odcinają sygnał GPS i wtedy latasz bez GPS-u. Odradzam. Duże metalowe konstrukcje, czyli chociażby mosty, wieżowce, czy nawet małe metalowe przedmioty, ale w bezpośredniej bliskości od drona, takie jak studzienki kanalizacyjne, samochody, metalowe kosze na śmieci, one wpływają i mogą niestety zakłócać działanie kompasu. Dlatego nie startuj ani z tej metalowej pokrywy studzienek, ani z dachu czy maski samochodu. Mimo że pozwoliłby wystartować, na pomarańczowo jest komunikat Compass Calibration Required. Odpuść sobie też centra miast. Poza tym, że ludziom może zrobić krzywdę, jak na nich spadniesz, to jest też wiele miejskich niespodzianek, które mogą zrobić krzywdę twojemu dronowi. I na przykład linie energetyczne. Widzisz je z kilkunastu metrów, może nawet kilkudziesięciu, ale jeśli odlecisz dronem na 200 czy 250 metrów, a to się zdarzy, bo przecież każdy z Was będzie chciał pobijać rekordy wysokości odległości. Nie polecam, zły pomysł. No i ze 100 metrów już ich możesz nie widzieć. I wtedy lecisz sobie, lecisz radośnie i nagle nie lecisz, bo dron się zawinął. Osłonki. Ja wiem, że to wydaje się świetny pomysł. Założyć osłonki i iść polatać. Ale nie jest. Mówiłem o tym w swoim filmie. Osłonek korzystaj jedynie w lotach w ciasnych pomieszczeniach, a to nie powinny być pierwsze loty. Czyli na przykład w domu, w biurze. Jeśli już musisz latać w domu czy w biurze, to rób to z dala od zwierząt, z dala od rzeczy, które mogą się wkręcić w śmigła, takie jak firany, zasłony i koniecznie przy zapalonym świetle.
Jeśli nie będziesz miał GPS-a, to daj chociaż temu systemowi VPS możliwość odczytania, zeskanowania podłoża. Bateria drona nie lubi zimna, lubi temperaturę pokojową. Jeśli zostawisz drona z bateriami na mrozie, nie wiem, w bagażniku samochodu, to nie odpalaj go. Bateria powinna mieć temperaturę przynajmniej pokojową, aby móc oddać całą swoją skumulowaną w sobie energię. Niektóre drony nie mają ograniczeń i pozwolą Ci wystartować nawet na baterię, która będzie zmrożona. Tylko że wtedy dron może po prostu się nie dźwignąć. Wydajność prądowa takiej zamrożonej baterii jest dużo, dużo, dużo mniejsza i w prostej linii prowadzi to do uszkodzenia baterii, do rozładowania do zera i do upadku drona. W przypadku dronów DJI, jeśli bateria jest zbytnio wychłodzona, no to dostaniesz komunikat. Nie wystartujesz, dopóki bateria nie będzie miała tam, nie wiem, 15 stopni Celsjusza. Tak przynajmniej było w Inspirze. I tu dochodzimy do bardzo istotnej rzeczy, do komunikacji z dronem. Dron powie Ci, co go boli, powie, co mu przeszkadza, powie, kiedy go skalibrować, powie, kiedy wylądować, bo kończy się prąd, czy powie, kiedy zbyt mocno wieje. Trzeba go tylko wysłuchać. Czytaj wszystkie komunikaty, które pojawiają się na ekranie. I tu ponownie to jest jak dla przedszkolaka. Wszystko jest przedstawione kolorystycznie. Wszystko, co na zielono, to informacja, że złapano GPS, że ustawiono powrót do domu. Wszystko, co jest na żółto, to są ostrzeżenia. I tu może pojawić się ostrzeżenie o zbliżaniu się do strefy zakazu lotów, na przykład lecisz zbyt blisko lotniska. Ostrzeżenie o silnym wietrze czy o osiągnięciu maksymalnego pułapu. No i informacje krytyczne, błędy, errory na czerwono. Są to błędy kompasu, utrata GPS czy krytyczny stan baterii wymagający natychmiastowego lądowania. Nawet podczas pierwszego odpalenia, podczas rozgrzewania drona mamy komunikaty na czerwono, żółto i zielono. Kiedy odpalasz drona i nie jest jeszcze rozgrzany, nie przeprowadził całej kontroli, masz inicjalizację IMU, to będzie komunikat na czerwono. Nie wystartujesz, dopóki ta inicjalizacja, ten self-test się nie wykona. Następnie pojawi się komunikat Ready to go Vision i to będzie komunikat na żółtym tle. Dron jest gotowy do startu, ale nie złapał odpowiedniej ilości satelit. Ta ilość też jest różna dla różnych dronów, ale na przykład w tych maluchach DJI potrzeba 11 czy 12 satelit. Komunikat jest na żółto i pozycjonowanie drona będzie opierało się o VPS, o ten czujnik podłoża, który skanuje podłoże i na podstawie tego wzorku, który sobie odczyta, ustala pozycję drona. Jeśli dron nie będzie w stanie ustalić swojej pozycji względem ziemi, ponieważ powierzchnia będzie idealnie jednolita, na przykład biały stół czy wypolerowana biała podłoga, wtedy mimo tego, że system VPS działa, on może dryfować w lewo i w prawo. Dlatego komunikat jest na żółto i startujesz na własną odpowiedzialność.
No i trzeci, ostatni komunikat. Ready to go, GPS. Startujesz bez obaw, wszystkie systemy działają, dron nie wyrzucił żadnego błędu. Jeśli dron będzie wymagał kalibracji kompasu, dron o to poprosi. Jeśli uzna, że któraś z celi na baterii jest zbyt rozładowana, nie pozwoli wystartować. Także najważniejsza rada z tego filmu: czytaj. Najpierw czytaj instrukcję, następnie odpal Drone Radara i czytaj informacje o strefach, w których chciałbyś polatać. I na samym końcu czytaj wszystkie komunikaty, które wysyła do Ciebie dron. Nie ignoruj. Jeśli nie rozumiesz, ląduj, przeczytaj, przetłumacz sobie w Google Translate,
Brak śmigła, to może być poważne.
zapytaj na forum. W tym odcinku to ode mnie tyle. Ho, ho, ho. Gumowych choinek. Do następnego.